Helmut Marko szydzi z Lewisa Hamiltona. Esteban Ocon opowiada o tym, jak trudno jest być wysokim kierowcą, a Apple chce kupić prawa do Formuły jeden na całym świecie. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na Wokół Padoku. Zróbmy tak, najpierw opowiem o kilku takich lżejszych, że tak powiem, tematach, a na koniec zostawimy sobie to Apple i mm, chęć kupna praw do Formuły jeden na całym świecie za dwa miliardy dolarów. Sprawa jest bardzo ciekawa i <laughs> dosyć skomplikowana. Zostańcie do samego końca, to rozłożę to na czynniki pierwsze. Natomiast zacznę od braw dla Kacpra Sztuki. Sześć kolejnych zwycięstw we włoskiej Formule cztery. Na Mugello trzy pole position, trzy zwycięstwa. Nie do zatrzymania jest ten chłopak. Śledźcie oczywiście Viaplay, bo tam się pojawi kilka ciekawych materiałów o Kacprze. No i wielkie brawa dla niego, bo zmierza po tytuł. Nie bójmy się tego powiedzieć i Kacper myślę, że też się tego nie boi, bo jest świadomy swoich umiejętności. Dobra, świadomy swojego ciętego języka jest oczywiście Helmut Marko, szara eminencja Red Bulla, który życzy Massie, Felipe Massie, odzyskania tytułu z dwa tysiące ósmego roku i mówi do tego, jeśli tak się stanie, Lewis Hamilton będzie miał sześć, ale co mu za różnica, skoro nie śledzi rekordów. Oczywiście wbijając szpilkę Lewisowi Hamiltonowi. Nie wiem, o co chodzi, ale mam wrażenie, że w tym sezonie nasiliły się te szpileczki i ze strony Mercedesa w Red Bulla, i z Red Bulla w stronę Mercedesa. Czy to jest przymiarka do jakiejś mocniejszej rywalizacji w przyszłym sezonie? Oby. Na razie tej rywalizacji nie ma. Wiadomo, Max zmierza po mistrzowski tytuł, zdobędzie mistrzowski tytuł w Katarze, jeśli uciła trzy punkty, czyli właściwie sprawa jest przesądzona, powinno się to rozstrzygnąć w sprincie. Dobra, z Lewisem Hamiltonem, bardzo ciekawa sprawa. Ostatnio powiedział, przyznał się do e, negocjacji z Ferrari, do rozmów z Ferrari. Tak by chyba trzeba było powiedzieć. E, natomiast co mnie w tym zaciekawiło? Po pierwsze potwierdził to, że owszem, rozmawiał e, z Ferrari, e, natomiast nigdy na poważnie nie myślał o przenosinach do Włoch, ale dodał do tego, że tych rozmów było kilka. I to mnie zastanowiło, w tym sensie, że rozumiem, że do takich rozmów dochodzi i to nie jest niczym nadzwyczajnym. Ferrari coś mu zaproponowało, Lewis pofatygował się na rozmowę, pogadali sobie, usłyszał, co miał usłyszeć, przekazał, co miał przekazać i okej. Ale że kilka razy? I mam dwie teorie z tym związane, z tym, że to jest wyłącznie mój komentarz i analiza tej sytuacji. Pierwszy to jest taki, że Lewis po pierwsze pewnie chciał podbić swoją pozycję negocjacyjną w Mercedesie. Okazuje się, że w Mercedesie teoretycznie rzecz biorąc, przynajmniej tak twierdzą, dogadali się dosyć szybko, natomiast sprawa rozbijała się o wszelkie aktywności medialno-marketingowe Lewisa Hamiltona, ale myślę sobie, że takie wieści oczywiście szybko się rozchodzą, bo trudno jest utrzymać w tajemnicy, że Lewis Hamilton rozmawia z, z Ferrari, więc jeśli takie informacje docięła, docierały do Mercedesa, no to gdzieś tam zawsze pcha szefów Mercedesa w stronę <laughs> tego, żeby jednak podpisać korzystniejszy kontrakt dla Lewisa Hamiltona i go zatrzymać. Druga, drugie moje spostrzeżenie może być takie, że A może Lewis będzie chciał na koniec swojej kariery pojechać jeden sezon czy dwa sezony w Ferrari? Nie przesądzałbym tego definitywnie. Na dzisiaj wydaje mi się, że chce do końca kariery związać się z Mercedesem i później podpisać ten kontrakt ambasadorski, który gdzieś tam się przewijał, nie wiem, na dziesięć lat na przykład. Natomiast jeśli do tego nie dojdzie, to nie wykluczam, że zrealizuje jedno z marzeń swojego życia. Przyznawał to kiedyś, że chciał jeździć dla Ferrari, bo każdy kierowca, i mówił też o tym Robert Kubica, chce zdobyć tytuł mistrza świata i jeździć dla Ferrari. Albo przynajmniej jedną z tych rzeczy. No wiadomo, że ważniejszy jest tytuł mistrza świata. Także ciekawe, ciekawe. Myślę, że szanse są małe, ale nie powiedziałbym, że zerowe. To takie klasyfikuję. No to jeszcze kolega Lewisa Hamiltona, czyli George Russell. Ostatnio był taki wywiad z George'em Russellem, Alexem Albonem i Lando Norrisem. W świetnej atmosferze, bo się panowie znają, lubią, kumplują, robią wiele rzeczy wspólnie. I George Russell przyznał, bo, bo takie dostali pytanie, czy byli zazdrośni o coś w stosunku do innego. Przyznał, że tak, że na początku kariery, kiedy się tam tułał na, na końcu razem z Robertem Kubicą w Williamsie i Alex Albon dublował go trzy razy, to było przykro George'owi Russellowi. No ale to szybko przeszło, role się zmieniły, Alex Albon wylądował w Williamsie, a George Russell w Mercedesie, przy czym oczywiście już tak się nie dublują, jak wtedy dostawał baty George Russell i Robert Kubica. Szkoda, że w takim momencie trafili do tego zespołu, no ale tak to czasem bywa i przyznał, że naprawdę był sfrustrowany, bo też znali się oczywiście z innych serii i wiedzieli, na co stać każdego z nich, no a to tak jakby, nie wiem, grać w piłkę nożną i w każdym meczu dostawać zero do pięciu. No to po pewnym momencie się już robi po prostu nudne i trudno wykrzesać z siebie jakąś motywację. Pojawiły się plotki, że Daniel Ricciardo mógłby się przenieść do Red Bulla, kończąc wcześniej kontrakt Sergio Pereza. Lorenz Barreto coś takiego powiedział, zainsynuował, czyli dziennikarz pracujący do, dla Formuły jeden. Szczerze mówiąc, takie plotki są szybko powielane, bo to się dobrze klika i dobrze wygląda. Czy rzeczywiście? Myślę, że każdy o tym doskonale wie i zdaje sobie z tego sprawę. Jeśli Sergio Perez będzie dowozić, no to może być spokojny o swoją pozycję. Jeśli nie będzie dowozić, no to sprawy się zdecydowanie komplikują i wtedy tak, no Red Bull już nieraz pokazał, że jest w stanie robić różnego rodzaju roszady też w trakcie sezonu i wcale bym tego nie przekreślał, więc przyglądajmy się, jak Sergio Perez spisuje się do końca tego sezonu i jak będzie się spisywał Daniel Ricciardo, który cały czas walczy o powrót za kierownicę Formuły jeden po tej niefortunnej kontuzji z Grand Prix Holandii na Zandvoort. W sprawie Sergio Pereza to jeszcze dodałbym do tego, że zaczął wspominać o Zdrowiu mentalnym i o tym, żeby pamiętać, że zdrowie mentalne jest ważne dla sportowców, ale dla każdego. Myślę sobie tutaj też o Loganie Sargencie, który nie ma łatwo i wiecie co, chciałem się podzielić taką swoją refleksją, bo czasami jest tak, że te oceny kibiców czy dziennikarzy są takie dosyć radykalne, w sensie dowozi to super, nie dowozi to kretyn. Są odcienie szarości, to po pierwsze. Po drugie, warto czasem spojrzeć, a właściwie zawsze warto patrzeć na, na sportowców również jako na ludzi, a nie tylko robotów wykonujących swoją pracę i pomyślcie sobie, nie wiem, spróbujcie sobie wyobrazić taką sytuację, że idziecie do odpowiedzi gdzieś tam w szkole, jesteście w miarę przygotowani do, nie w miarę, jesteście przygotowani do tematu, ale stres związany z wyjściem na środek klasy, nie wiem, coś tam mogło nie pójść po drodze, albo ktoś jest bardziej wstydliwy, coś usłyszał niepokojącego, źle zaczął, nie wiem, zaczął dukać na przykład. Odpowiadacie i mimo, że wiecie, gdzieś tam zaczynacie się pogrążać, bo idzie wam ciężko, spojrzenia całej klasy robią swoje. I teraz wyobraźcie sobie, że po takim blamażu, załóżmy, do którego dochodzi, musicie tydzień później, czy tam dwa dni później znowu stanąć przed tablicą i odpowiadać przed całą klasą. W międzyczasie ktoś nagrał filmik, jak tam stoicie i dukacie. W międzyczasie ten filmik pojawił się w sieci. Wasza pewność siebie zostaje tak mocno zachwiana, że kolejna taka odpowiedź jest po prostu trudna. Niewiele osób jest w stanie sobie z tym poradzić i myślę, że to dotyka wszystkich sportowców, w tym wypadku również Logana Sargenta i Sergio Pereza, dlatego że wszyscy czekają w jakiś sposób na, na ich błąd. Presja rośnie, bo zdają sobie sprawę z tego, że każdy taki błąd może spowodować, że stracą miejsce w Formule jeden. Odsunięcie tego wszystkiego od siebie, okej, można powiedzieć, skoro tam są, to muszą sobie z tym radzić. No muszą, no ale jedni sobie radzą z tym lepiej, drudzy gorzej. Do tego pojawia się taki kierowca jak Liam Lawson, który wygląda na to, że w ogóle nie ma systemu nerwowego, bo nie popełnia żadnych błędów, albo po prostu w tym <laughs> momencie nie ma nic do stracenia, więc jest mu trochę łatwiej. No i ta presja i ten ciężar, który musi dźwigać ze sobą dany kierowca, się po prostu pogłębia. Dajcie znać, co sądzicie na ten temat. Bardzo Was proszę w komentarzach. Bardzo sobie cenię. Wiecie, że odpowiadam. I też wielkie dzięki oczywiście za wszystkie suby. One też podbudowują, w związku z tym każdy taki sub, jestem Wam za niego bardzo, bardzo wdzięczny. Przy okazji, gdyby, jeśli ktoś się bardziej interesuje motoryzacją, to zawsze w, pod spodem daję link do kanału DoDechy, który też się prężnie rozwija. To teraz Esteban Ocon o swoim wzroście, sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, najwyższy kierowca w stawce w Formule jeden i mówi, że to wymaga od niego bardzo e, specyficznego programa, programu przygotowania fizycznego. Waży siedemdziesiąt kilogramów, ma cztery procent tkanki tłuszczowej. To jest w ogóle jakiś obłęd. No tyle to mają, nie wiem, profesjonalni kolarze albo maratończycy. To jest już tak na granicy i przyznaję, że to wymaga od niego ciągłego kontrolowania i jedzenia oczywiście odpowiednich rzeczy, no bo jeśli poniżej tego poziomu czterech procent spadłaby tkanka tłuszczowa, to już jest sprawa dosyć poważna i to jest, zamienia się w, w chorobę.
Pomogło mu oczywiście to, te zmiany wprowadzone w Formule jeden, że jeśli ktoś waży poniżej osiemdziesięciu kilogramów, to samochód jest doważany do tych osiemdziesięciu kilogramów. No, Esteban Ocon ma jeszcze jakiś zapas. Trochę jak skoczkowie narciarscy. Byłby, <laughs> byłby dobrym skoczkiem Esteban Ocon. W każdym razie przyznaje, że jest w super formie fizycznej, że doskonale się z tym czuje, chociaż oczywiście musi to kontrolować, że dużo biega, dużo dźwiga ciężarów i to przygotowanie fizyczne niesamowicie pomaga mu za kierownicą. I wiecie co? Ja jestem zdania, bo to samo mówił też Yuki Tsunoda, że on tak nieufnie podchodził do treningów fizycznych, kiedy zaczął bardzo solidnie, poważnie trenować, to zaczął się lepiej czuć za kierownicą. Ja mam wrażenie, że tak bardzo często jest w sporcie, również takim, gdzie ten, ta fizyczność jest nie do końca doceniana, ale nawet w sporcie amatorskim dobre przygotowanie fizyczne daje naprawdę bardzo dużą pewność siebie. Pamiętajcie o tym i czasami jest tak, że na pewnym poziomie dużo lepiej jest się przygotować fizycznie niż, nie wiem, taktycznie czy technicznie. Natomiast Esteban Ocon radzi sobie, chociaż opowiadał, że ciężko mu było, dlatego że przez ten wzrost tak nim bujało, że czasami miał aż czarny kombinezon, tak wszystko było powycierane, jak ruszał się w fotelu, no bo po prostu jest mu trudno i tyle. Robert Kubica też należał do tych wyższych kierowców, więc też coś o tym wie i też przygotowanie fizyczne Roberta imponowało. Przechodzimy do takich dwóch trochę poważniejszych tematów, zaskakujących. Toyota i McLaren. Coraz więcej się informacji pojawia, że zacieśnia się ta współpraca. Wiadomo, że zatrudnili Ryo Hirakawę jako kierowcę testowego z długiego dystansu. Zaskakujący dosyć ruch. Jeszcze bardziej zaskakujące było to, że Akio Toyoda pojawił się, czyli szef Toyoty. To jest naprawdę wielka postać, mówiłem już o tym w poprzednim odcinku Wokół Padoku. Pojawia się na Suzuce w motorhome Toyoty. No to się często nie zdarza. No to tak jak właśnie już mówiłem, jakby minister się pojawił i no trudno sobie wyobrazić, że się pojawia z tego powodu, że Ryo Hirakawa trafił do ekipy McLarena jako kierowca rezerwowy. Oczywiście yy, zaprzeczają temu, że Toyota miałaby się zaangażować mocniej w dostarczanie na przykład jednostek napędowych do McLarena. Na razie, ale w przyszłości nie wiadomo. Myślę, że takie rozmowy gdzieś tam mogą się odbywać. Toyota mocno zaangażowana w długi dystans, tam przecież też napędy hybrydowe odgrywają dużą rolę. One, oni mają e, jakieś przetarcie w tej sprawie, tak samo jak, jak Audi, w, które dołącza do, do Formuły jeden. W związku z tym moim zdaniem coś tam jest na rzeczy i możemy jeszcze o tym usłyszeć. Też pamiętajmy o tym, że McLaren korzystał z tunelu aerodynamicznego Toyoty, teraz ma swój.
No ale te związki gdzieś tam były dosyć konkretne. Jedna rzecz, zanim przejdę do tego Apple'a i praw do Formuły jeden. Płomienne przemówienie szef całego koncernu Renault, całej grupy, czyli Luca de Meo, odwiedził Enstone i tam miał taką czterdziestominutową przemowę do wszystkich pracowników i tych, którzy są w Enstone, i tych, którzy są w, w dziale silnikowym, oni z kolei online. Bardzo dużo mówił o tych zmianach, które zaszły, że zmierzają w dobrym kierunku, bardzo chwalił kierowców i mówił, że e, no, jeśli ktoś będzie podążać za jego filozofią, to wszystko ok, jeśli nie, to, to nie, nie znajdzie dłużej miejsca w, w Alpine i że e, obciął jakby te spekulacje dotyczące Mattii Binotto, mówiąc o tym, że pan Famin, czyli nowy szef ekipy Alpine, pozostanie szefem tej ekipy i że tam się nic nie zmieni. Ale wszyscy inni niech się pilnują. No to teraz przechodzimy do tego tematu, który zapowiadałem. Apple yy, ma zakusy na Formułę jeden i to tak grubo, światowo, nie jakoś lokalnie. Business F jeden Magazine poinformował o tym jako pierwszy yy, i na stole leżą dwa miliardy dolarów. To są duże pieniądze. I teraz yy, tak, sprawa nie jest prosta, dlatego że wiadomo, że Formuła jeden ma podpisane kontrakty na pokazywanie yy, swojego sportu z różnymi telewizjami albo platformami streamingowymi, tak jak Viaplay, no ale na przykład w brytyjskim Sky'u do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. I jak to wszystko pogodzić? No jakaś tam chęć jest, jakiś pomysł jest, yy, natomiast gdyby w jakiś sposób do tego doszło, to tak, Formuła jeden po pierwsze musiałaby rozważyć to, że może się zmniejszyć światowa oglądalność, bo na różnych rynkach ludzie są przyzwyczajeni do tego, że w inny sposób konsumują Formułę jeden. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no to, że będzie się to zmieniać, bo na wielu rynkach są podpisane prawa i tam te telewizje są mocne, Sky, E S P N, Fox. Myślę, że sporo jest takich miejsc. No i teraz jak to wszystko pogodzić? Gdyby się zmniejszyła światowa publika, no to muszą iść za tym konkretne pieniądze, ale tu idą konkretne pieniądze, bo dwa miliony, dwa miliardy dolarów to są konkretne pieniądze i widać, że zmienia się dynamika pewnych wydarzeń, dlatego że Apple kupiło też prawa do M L S w, w Stanach Zjednoczonych, prowadziło batalię również o N F L, czyli to się nazywa Sunday Ticket. Przepraszam, ja nie jestem ekspertem w sprawie N F L, ale rozumiem, że Sunday Ticket, z tego co sprawdziłem, to są prawa dotyczące niedzielnych meczów, e, które są właśnie pokazywane globalnie i lokalnie, wtedy e, nie ma do nich praw, dane miejsce i oni te prawa przegrali z YouTube'em. I YouTube kupił te prawa do Sunday Ticket, tylko że YouTube jest obecny w N F L, z tego co wyczytałem już od dawna, od dwa tysiące piętnastego roku i budował swoją pozycję. I kupili te prawa na siedem lat za dwa miliardy dolarów rocznie. W związku z tym o takich pieniądzach mówimy. I podpisali umowę w grudniu zeszłego roku. Także jak się dalej potoczą losy Apple, nie wiadomo. No, gdyby podpisali też taką umowę, to by oznaczało, że z-, zniknie na przykład Formuła jeden w aplikacji Formuły jeden, no bo to by było kanibalizowanie własnych praw, nie miałoby to za bardzo sensu, więc Formuła jeden musi też rozważyć to. Przypominam, że Apple, nie Apple, <laughs> przypominam, że Viaplay ma prawa w Polsce jeszcze na dwa sezony, różne informacje w tej sprawie się pojawiają. Ja tego nie, nie komentuję, my po prostu działamy. Przychodzimy do pracy, robimy to, co robiliśmy, tak samo jak robiliśmy i z naszej perspektywy nic się nie zmienia i nie słyszeliśmy żadnej informacji o tym, żeby cokolwiek miało się w najbliższym czasie zmieniać i tego się trzymam. Jeśli cokolwiek będę wiedział w tej sprawie i będę się mógł podzielić takim komunikatem, to się na pewno podzielę, natomiast na razie nic się zupełnie nie zmienia. A co będzie z Applem? Śledzimy. Ciekawe to jest bardzo rozwiązanie i rzeczywiście coraz większe pieniądze w, wchodzą w grę, bo na razie Formuła jeden tam miliard chyba rocznie mniej więcej zarabia na prawach, a tutaj taka mocna oferta, ale kilka też przeszkód do pokonania. Słuchajcie, wielkie dzięki. Przed nami weekend w Katarze. Przypominam, że tam była przerwa w Katarze związana z mundialem. Max Verstappen, jeśli zdobędzie trzy punkty, to zostanie mistrzem świata, a ja wracam z, w oku padoku w czwartek i wtedy przyjrzymy się bliżej temu, czego możemy się spodziewać w Katarze, oprócz mistrzowskiego tytułu Maxa Verstappena. Trzymajcie się, pa!